Słowo na dziś to entire, czyli cały, kompletny, pełny. Przykładowe zdania. He spent the entire day working on his project. Spędził cały dzień, pracując nad swoim projektem. The entire team was involved in the discussion. Cały zespół brał udział w dyskusji. I watched the entire movie without taking a break. Obejrzałem cały film bez przerwy. She dedicated her entire life to helping others. Poświęciła całe swoje życie pomaganiu innym. The entire process took less than an hour. Cały proces zajął mniej niż godzinę. Inne słowa, które można użyć zamiast entire. Whole, cały, complete, kompletny, total, całkowity, full, pełny, all, wszystko, cały. Częste połączenia. Entire life, całe życie, entire team, cały zespół, entire process, cały proces, entire day, cały dzień, entire system, cały system. Przeciwieństwa słowa entire. Partial, częściowy, incomplete, niekompletny, broken, uszkodzony, fragmented, podzielony, rozbity, half, połowa, niepełny. Zapamiętaj to słowo i postaraj się użyć go dziś w jakimś zdaniu. Subskrybuj po więcej.